Witaj! W dzisiejszym filmie zabieram Cię na stok narciarski. Sezon zimowy już rozpoczęty, każdego dnia otwierają się nowe wyciągi narciarskie, więc jadę sprawdzić, jakie panują warunki na stoku, który jest najbliżej Grand Tatry, a przede wszystkim zobaczyć, czy pamiętam jeszcze, jak się jeździ na desce.
I wish that it was different.
Jesteśmy na stacji narciarskiej Kotelnica, więc na sam początek idziemy odwiedzić naszych przyjaciół z wypożyczalni Łaś, która znajduje się tuż pod stokiem. Chłopaki na miejscu naostrzą i nasmarują moją deskę. Polecam Ci tę wypożyczalnię, tym bardziej, że nasi goście mają tutaj specjalną zniżkę w wysokości dziesięć procent. Przede mną pierwszy zjazd w tym sezonie, więc trzymaj kciuki. Stacja narciarska Kotelnica Białczańska znajduje się w zaledwie dziewięćset metrów od Grand Tatry i oferuje świetnie przygotowane stoki dla każdego. Znajdziesz tutaj coś dla początkujących i dzieci, jak i również dla bardziej zaawansowanych narciarzy.
Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon. Try to catch me howling at the moon.
Jeżeli chodzi o ski pass, ja swój kupiłem online i Tobie też polecam zaglądać na stronę Tatry Super Ski. Można się jeszcze załapać na zniżki.
Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have fell. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They said no to sleepless night.
Ja zostaję na stoku, a w międzyczasie, jako opiekun klienta w Grand Tatry, opowiem Ci, dlaczego warto zarezerwować u nas zimowy pobyt i spędzić tutaj wspaniałe ferie lub po prostu krótki wypad na narty. Przede wszystkim nasz obiekt to bardzo komfortowe pokoje, urządzone w eleganckim, hotelowym stylu. Na miejscu czeka na Was nowoczesna narciarnia z miejscem na przechowanie sprzętu, kolorowa sala zabaw dla dzieci oraz atrakcje, które pozwolą się zrelaksować na koniec dnia, takie jak balia ogrodowa czy sauna. Pobyt w Grand Tatry możesz zarezerwować ze śniadaniem lub ze śniadaniem i obiadem, co z pewnością jest ogromnym plusem podczas pobytu z dziećmi i pozwala na efektywne zaplanowanie czasu.
Dodatkowo nasza recepcja jest do Twojej dyspozycji i służy pomocą zawsze, kiedy czegoś potrzebujesz. Swój pobyt możesz urozmaicić, zamawiając wino do pokoju, bukiet róż lub szampan i czekoladki. Podczas pobytu możecie skorzystać ze zniżek od naszych partnerów, a na najmłodszych gości czeka zniżka na pobyt w wysokości trzydziestu procent dla dzieci w wieku od czterech do dziewięciu lat.
Do it like, do it like, do it like this. Do it like, do it like, do it like this. Do it like, do it like, do it like this.
Moją dzisiejszą snowboardową przygodę kontynuuję na wyciągu Pasieka Express i muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem tej trasy i jest to zdecydowanie moje ulubione miejsce do jazdy. Stok jest bardzo szeroki, a sam wyciąg oferuje nowoczesne, podgrzewane kanapy, więc nie straszne nam żadne mrozy. Nie odbyło się bez zaliczenia upadku, ale jak to mówią, jak się nie wywrócisz, to się nie nauczysz.
Do it like, do it like, do it like this. Do it like, do it like, do it like this.
Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. Don't let 'em rain on your spark. Keep it close to your heart. All of the pressure.
Z górnych stacji wyciągów można podziwiać wspaniałe widoki na panoramę Tatr oraz pobliskie miejscowości. Znajdziecie tutaj również trasy do narciarstwa biegowego oraz snowpark z prawdziwego zdarzenia. Można też skorzystać ze skibusów, które kursują przez całą zimę. Warto wspomnieć, że przy stacjach działają szkółki narciarskie, które oferują feryjne kursy narciarskie i snowboardowe dla dzieci.
When I blow up, I'ma soar high like Peter Pan. In real life, living out my dreams.
Można więc zorganizować aktywny wypoczynek dla całej rodziny, niezależnie od poziomu umiejętności.
If I'm waking up, it's in a foreign land. Whole wrist covered up in ice. Dealership, never asked the price. I hit the mall and ball with my dogs. Yeah, I swipe it once without thinking twice, cause this what I was made for. Man, I know this what I came for. On a big stage, couple thousand people, and they do whatever I say so. Have chicks that color the rainbow. Yeah, chains on me like Django. Be a long way from my tank low, cause my Tesla charged for them bank rolls, and I'm grinding. Money on my mind, and I'm headed to the top. I won't stop until I find it. Write my name in diamonds, but all these lights are blinding. I wonder, is it worth it? Feel like I'm losing my mind. Yeah, remind me.
Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you, baby. Don't let 'em rain on your spark. Keep it close to your heart. All of the pressure's gonna drive you crazy. Close your eyes to the madness. In the morning, it's all gonna vanish. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you.
Yeah.
Don't be afraid, don't be afraid.
Yeah. Look. Since I blew up, everybody telling me that I'm the man. Same people gave me the finger, they reaching out for me to give a hand. In a different city and my pills came, cause this tour don't happen, I feel pain. And the girl with me say she down for life, but she don't even know what's my real name. Just try to get what she came for. And ain't nothing I got safe though, cause when the money go out, everybody get a piece, but it's looking like I ain't on the payroll. Got a big house made out of Play-Doh and a plastic crown for my halo. But still a long way from my tank low, cause my Tesla charged for them bank rolls, and I'm grinding. Money on my mind, and I'm headed to the top. I won't stop until I find it. Write my name in diamonds, but all these lights are blinding. I wonder, is it worth it? Feel like I'm losing my mind. Yeah, remind me.
Don't be afraid of the dark.
Be careful with stars.
W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału Grand Tatry i koniecznie zostaw komentarz, aby pomóc nam zwiększyć zasięgi. A jeżeli szukasz fajnego miejsca na zimowy wypad w góry, zapraszam Cię do Grand Tatry. Tutaj najlepsze stacje masz w zasięgu ręki. Do zobaczenia.
Gonna vanish. Don't be afraid of the dark. Be careful with stars. Not every light is gonna guide you. Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid. Don't be afraid.